Czasem się sam na tym łapię, że, że, że jakby, no, no co mi tu będą mówili? Ja wiem lepiej, bo ja przeszedłem. No właśnie, tylko ja zapominam o tym, że na pewne rzeczy patrzę tylko i wyłącznie swoimi oczami. Nie potrafię i chyba nikt nie potrafi stanąć obok siebie i spojrzeć na sytuację tak, jak to się mówi, obiektywnie, prawda? Bez emocji. To jest niemożliwe. Ja sobie już teraz zdaję z tego sprawę, że mną w wielu momentach e, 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 mnie puszczają hamulce i zaczynają grać emocje. I na to muszę zwracać uwagę. Nie zawsze jest tak, że tylko i wyłącznie ja mam rację. Mam w pewien sposób ograniczony ogląd, prawda, swojej sprawy. I nie tylko swojej, innych też.